Siemaneczko mordeczki, z tej strony Giendek. Witam was w pierwszym vlogu na kanale. Tak, jak widzicie, jestem nieogarnięty, przed chwilą wstałem, idę sobie do sklepu po gazetkę, chlebek, maślankę i śmietankę, bo będą dzisiaj na obiad naleśniki. Tak, babunia będzie robić. I no. Co tu w sumie na wstępie? Nic. Jeżeli odcineczek wam się spodoba, bardziej vlog, możecie zostawić łapę w górę, suba tam na dole. Lecimy może do końca wakacji po 500 subów, także zobaczymy, czy się uda, także trzymajcie się. Siemaneczko mordeczki, przebiteczka fajna. <laughs> No na pewno się zapytacie, jaki plan na dzisiaj. Plan na dzisiaj jest taki, że będę leżał na pewno w łóżku. No i co teraz? Muszę iść nagrać odcinek z The Foresta. I co? No i raczej to tyle. Pewnie potem sobie pogram standardowo Farminga lub ETS-a, ale chyba ETS-a, bo już Farming mam go do pożygania po wczorajszym dniu, bo tyle ile ja wczoraj w niego grałem, to jest szok po prostu. I no, wieczorkiem se wczoraj obejrzałem fajny filmik, Sniper polecam. No i co? No i tyle, no będziemy się dzisiaj nudzić, no. Dopiero w czwartek do roboty idę, tak to L4 jeszcze mam. No, także no unlucky, unlucky trochę. I no. No w sumie tyle. Co teraz będę sobie zrobię? A herbatka jest. Standardowo w czajniczku. Takim dzbanku bardziej, nie czajniczku, bo czajniczek to jest to. Także no, także mordeczki, oczywiście, jeżeli taki vlog wam się spodoba, możecie zostawić łapę w górę i suba tam na dole, gdyż właśnie do tych wakacji, a jest to osiągalne, żeby dobić te 500 subskrypcji, bo zostało jeszcze tylko 75 z tego, co się nie mylę. Tak, 75 subskrypcji jeszcze. Sorry, 76, bo mi wczoraj na live unsub doszedł, także no. Także trzymajcie się, mordeczki. Oczywiście każdemu, kto teraz je, bo jest godzina za 15 dziewiąta, także życzę smacznego i miłego dnia. Także trzymajcie się, mordeczki. Ua!
Oczywiście mordeczki, jakby się ktoś pytał, jak wygląda mój pokój. Sorry tu za burdel. No i tutaj meble, nie? Także tak wygląda pokoik, tu sobie jest PS4, na którym teraz jakoś rzadko gram, nie wiem dlaczego. Może dlatego, że mam mało gier, bo mam tylko w sumie swoją FIFA i tak to od kolegi Battlefielda 1, którego pozdrawiam, ten kolega wie, kto to jest. I no, także tak, a stanowisko prezentuje się tak. No mam nadzieję, że tutaj za niedługo dojdzie ta nowa myszka i nowa klawiatura, bo chciałbym to już mieć. I planuję kupić z Logitecha G400 coś, albo SteelSeriesa Apex trójkę. A Apex trójka no jest fajna, ale ta z Logitecha jak patrzałem też. Także możecie mi mordeczki polecić w komentarzach jakieś fajne klawiatury, tak do 300-350 zł, no i jakieś fajne myszki. Ale planuję sobie kupić tą taką fajną, lekką myszkę od SPC Gear. Od SPC Gear albo od Genesisa, ale chyba od SPC Gear. Także polecajcie mordeczki, jeżeli macie jakiś fajny sprzęt do polecenia. No i co? No i zbieramy na tą kamerę do vlogów. Już mamy uzbierane 54 zł, także fajnie. No i mam nadzieję, że do wakacji uda się ją kupić. Ja też pozbieram trochę z wypłat sobie. Wiecie, bo też trzeba trochę na osiemnastkę sobie pozbierać. Już w tym roku będzie 18, ja pitole. Powiem wam, że masakra, muszę się podeprzeć, bo mnie już ramię boli. I no, także no, nieźle, nieźle. Także jak macie mordeczki jakiś sprzęt do polecenia, to piszcie w komentarzach i piszcie, czy chcecie więcej vlogów. O! A z tego co wiem, to chcecie vlogi, bo dałem głosowanie na grupie i wyszło, że 11 osób. W ogóle zobaczcie sobie tą ankietę tutaj. <laughs> Grubo. Także no niezła ankieta, niezła, niezła. Może się to kiedyś tam, co w tej ankiecie jest, uda zrealizować. Jeśli chcecie, zostawcie łapę w górę. <laughs> Także no, dobra mordeczki. Ja wam dupy nie truję. Trzymajcie się. Nara. Dobra mordeczki, jak widzicie, ja sobie teraz cisnę FFS-a. Kiszonkę trzeba zbierać. Czy no, zbieram kukurydzę i na kiszonkę przerabiam, nie? I no, bo kiszonkę się opłaca. I no, kiszoneczka jest zbierana. Tak w FS-a se popykać to nawet fajnie. W sumie jedno pole skończyłem. Teraz tylko drugie muszę skończyć. I no, i jest fajnie. Przed chwilą sobie trochę w Euro Trucka popykałem. No i co? I chyba to wszystko, no. Tak w sumie nudne koszenie jest, nie? I no.
Patrzcie, mordeczki, tak teraz patrzę, że już ten śnieg się potopił i wrzucę wam teraz dwie przebitki, o ile znajdę jeszcze tą, jak była zima, i ocencie, która pora roku lepiej wyglądała, zima czy teraz jak jest. Dobra, mordeczki, ja se teraz będę jadł naleśniczki. Siedzę ze chłopakami na Discordzie. I no i co, zjem sobie, no i raczej będę zabierał się za nagrywanie odcinka z The Foresta, także wszystkim, którzy teraz jedzą, życzę smacznego. Dobra, mordeczki, jak widzicie, ja se teraz gram w CS-a. Tabela wygląda u nas tak. Jeden zrage quitował chyba. A, opuścił grę, no to fajnie. I no, i wynik 11-9 dla nas. Także meczyk niezły, meczyk niezły. Pierwszy mój rozgrzewkowy. Także nie powiem, idzie mi do dupy. Unlucky. Także no nic ciekawego się nie zadziało. W sumie może potem się coś zadzieje. Zobaczymy. Mordeczki, a więc udało się. Jest 1000 godzin w CS-ie. Wii, babada wii. Także fajnie, cieszę się. Cieszę się i to bardzo. Udało się nareszcie. Kozak. Dobra, mordeczki, witam was ponownie. Ja sobie teraz pykam w CS-ika z Mr. Anty z teamu, pozdrawiam. I co? Gram sobie tak praktycznie przez dzień. Nic się ciekawego nie dzieje. Próbowałem wcześniej robić live'a, ale coś mi nie wyszło. Znaczy zrobiłem z Dead by Daylight. Ale no. Tak myślałem, żeby nie zrobić dzisiaj format komputera, ale muszę kupić sobie pendrive'a, bo gdzieś mi się pogubiły moje pendrive'y i nie wiem, gdzie są, i trochę takie unlucky, ale no co. Masakra. Jeżeli macie gdzieś tutaj w pobliżu, jeżeli ktoś wie, gdzie mieszkam, ten, gdzie mogę dać do sformatowania, to piszcie. Także meczyk się zaczął i no, także życzę powodzenia. Nara. Dobra, mordeczki, co wam powiem? Co wam powiem, to wam powiem. O, tak powinno być, że niby to się wydaje, że te misje są łatwe, nie?
Ale na przykład jak musieliśmy zabić 20 wrogów za pomocą PM-ów i z botami, to dopiero chyba gdzieś za piątą, szóstą próbą wyszło, także masakra. Muszę ponadrabiać, bo już jest 10. tydzień i mam 3 tygodnie do nadrobienia. Muszę to ponadrabiać, a że internet mi powrócił, no to mam taką możliwość. I no. Także no taki vlog nudny w sumie, ale będzie się działo za niedługo. Miejmy nadzieję. Także co, trzymajcie się, do potem. A, chyba nie, jednak nie. No, także no, oczywiście mordeczki, jeżeli ten vlog wam się spodoba, możecie zostawić łapę w górę i suba tam na dole. I napisać, czy wam się spodobał ten vlog. Tak, i czy chcecie, żebym więcej nagrywał. Jak coś, to sorry za jakość, ale no jest lipa. I teraz musimy zabić na mapie Inferno. To samo z botami. Tylko że teraz z M249, czy jakoś tak ta broń się nazywa, także będzie grubo. 240, M240. Tak, dobrze, M249, dobrze mówię. No, także no będzie grubo, meczyk mi się już ładuje. Także trzymajcie kciuki. O tak, trzymajcie kciuki, żeby mi dobrze poszło i co? Dobra, kupujemy. Teraz wam, mordeczki, pokażę, jak taka właśnie runda wygląda. Oglądajcie. I tak, mordeczki, raczej sobie zakończymy tego vloga. Ja sobie troszeczkę dzisiaj pograłem. Jeszcze CS-ik jest odpalony. Pograliśmy sobie z chłopakami z teamu operację Broken Fang. Tak, turniejowe dwa zagraliśmy. Jeden przegraliśmy na Mirku, a drugi wygraliśmy na Nuku. I fajnie, cieszę się, bo trochę podrobiłem tych misji. Jeszcze będę sobie sam robił, jeśli będą jakieś. I no, także mordeczki, ja wam ogólnie dziękuję bardzo za oglądanie tego vloga. Oczywiście, jeżeli on wam się spodobał, możecie zostawić łapę w górę i suba tam na dole. No i co? Trzymajcie się. No i do następnych vlogów wyczekujcie. I piszcie w komentarzach, czy wam się podobają. Także co? Trzymajcie się. Siemaneczko.